Czy w tej sytuacji masz prawo na chwilę zatrzymać pojazd na jezdni w celu wysadzenia pasażera?
To jest podobna treść pytania, co z zatoczką autobusową, która jest tam gdzieś pokazana na pytaniach egzaminacyjnych i pytanie jest tego typu, czy ja mogę na chwilę wjechać w tą zatoczkę autobusową samochodem w celu wysadzenia pasażera? No nie, jeśli mamy znak, tutaj akurat na tym slajdzie jest pokazany znak zakaz zatrzymywania, krótko, zatrzymywać się nie mogę. Kiedy za tym znakiem mógłbym stanąć? Jest taka jedna sytuacja, gdzie przede mną zrobiłby się zator drogowy, no przykładowo odpadło mu koło, on się zatrzymał, ja muszę też się zatrzymać. Ale to jest sytuacja wynikająca z sytuacji drogowej. Nie z mojej woli, że ja chcę kogoś zabrać, kogoś wysadzić. Znak zakaz zatrzymywania, zatrzymywanie za tym znakiem jest zabronione. Za tym znakiem powiedziałem, ale tu wziąłem rękę niżej i teraz widzę, pod spodem jest taka tabliczka ze strzałeczkami góra, dół, czyli za tym znakiem w tym kierunku i w tym kierunku w dół, również przed tym znakiem, bo tu jest znak, ta tabliczka kontynuacja zakazu zatrzymywania się. Gdyby nie było tej tabliczki białej z tą strzałeczką, z tymi strzałeczkami, to byłoby w tym kierunku, ale jest góra, dół, prawda, czyli to kontynuacja zakazu zatrzymywania. Na tym odcinku zatrzymywanie jest zabronione.
Dobrze.